Dzień dobry, witam serdecznie w gabinecie dietetyka Ewa Gonia. Dzisiaj chciałam porozmawiać o cholesterolu. Otóż, im więcej czytam, tym mniej wiem i chciałam się tą niewiedzą podzielić, <laughs> bo cholesterol to problem nie tylko naszych czasów, chociaż to właśnie w naszych czasach mamy sytuację, w której większość z nas, trzy czwarte populacji, cierpi na tak zwaną chorobę cholesterolową, musi brać statyny i obniżany jest poziom cholesterolu. Ale tak naprawdę wysoki poziom cholesterolu mieli również żyjący w starożytności, którzy źle jedli, źle żyli, też w zbyt dużym dobrobycie, leniwie też się okazuje, że mieli wysoki poziom cholesterolu i mieli stwierdzoną, czy mieli zmiany miażdżycowe. Nie jest łatwo z tym cholesterolem, dlatego że pewnie różne interesy wchodzą tutaj, ja to trzymam sobie, w grę, ale już pomijając te interesy, gdyby popatrzeć na naukowców, no to nie ma zgody, nie ma jednego stanowiska, co się przekłada oczywiście na to, co słyszymy u lekarza, bo są lekarze, którzy mówią, jeśli cholesterol jest powyżej 200, to trzeba brać statyny. Są tacy, którzy twierdzą, że nie wysokość cholesterolu całkowitego ma tak duże znaczenie, czyli jeśli całkowity cholesterol jest wysoki, to nie ma do końca znaczenia. Znaczenie ma stosunek frakcji HDL do LDL, czyli dobrego do złego cholesterolu. I są jeszcze tacy lekarze, którzy twierdzą, jeśli jest wysoki cholesterol, nie należy na pewno brać statyn. Ja powiem tak, jeśli chodzi o normy cholesterolu, to one są od dawna bardzo mocno zaniżane i nie do końca rozumiem, dlaczego my tak nerwowo zaniżamy, czy dlaczego nam tak nerwowo zaniżane są poziom tego, nienaturalnie zaniżany jest poziom tego cholesterolu, skoro wiemy, że cholesterol, który dostarczamy sobie z pożywieniem, a jeśli nie dostarczymy, to organizm i tak go wyprodukuje, jest nam bardzo potrzebny. Tak? To nie jest tak, że cholesterol jest jedynym czynnikiem ryzyka rozwoju miażdżycy, udaru, zawału czy zatoru. To jest nieprawda i absolutnie jest to ogromne uproszczenie, które funkcjonuje dzięki temu, że nam ludziom łatwiej jest łyknąć sobie tabletkę i czekać, aż ten poziom cholesterolu spadnie, niż ruszyć się z kanapy, czy zastanowić się, czy nie warto przeczytać etykietę, jak kupujemy produkt spożywczy, albo czy może warto pić wodę, tak? Nie myślimy o tym. Łatwiej jednak z tymi tabletkami nam po drodze.
Ten cholesterol ma dobre funkcje i jeśli pojawia się zagrożenie w naszym organizmie, no to właśnie organizm produkuje ten cholesterol. Mówię tutaj na przykład o wirusach, bakteriach czy toksynach, żeby jakby wiązać i wyprowadzać te toksyny. Są badania naukowe, które wskazują na to, że to właśnie ten dobry cholesterol, którego nie może być oczywiście za mało, wiąże zły cholesterol, który z kolei ten zły wyłapuje wirusy czy bakterie, które pojawiają się we krwi. No i ten dobry pomaga wypchnąć zły cholesterol z naszego organizmu i ma to jakąś tam funkcję detoksykacyjną. No nie obyłaby się żadna komórka naszego ciała, gdyby nie było cholesterolu, bo nie byłoby materiału budulcowego błony komórkowej. Również produkcja hormonów sterydowych jest związana z obecnością cholesterolu i tego też się nie da zbagatelizować, bo bez produkcji tych hormonów no wiele rzeczy by się w naszym organizmie nie działo, począwszy od narodzin dziecka, poprzez pracę nadnerczy, bo tam również powstają hormony sterydowe, które nam pomagają sobie radzić ze stresem. No i skoro już trafiłam na ten stres, to chcę powiedzieć, żeby nie demonizować cholesterolu, a swoją drogą policzcie sobie, nie? <laughs> Jak to jest możliwe, żeby jakby normą było, no powiedzmy 200, tak? Poziom, nieprzekraczalny poziom 200, jeśli chodzi o cholesterol całkowity, skoro tego cholesterolu poszczególnych frakcji, spójrzcie sobie na normy i jak dodacie optymalne frakcje, to nie ma takiej możliwości. Trzy frakcje, chodzi mi o trójglicerydy, HDL, LDL, to nie ma takiej możliwości, żeby jeśli cholesterol całkowity jest sumą trzech frakcji, to przy bardzo dobrych wynikach nie ma szansy, żeby było poniżej 200. Więc z matematycznego punktu widzenia jest to również raczej niemożliwe. No kiedyś normy cholesterolu były znacznie, znacznie wyższe. Co z tym cholesterolem jeszcze chciałam powiedzieć, że będę tutaj promowała zdrowy styl życia, tak? Czy takie holistyczne podejście, dlatego że zawały, udary to nie jest wina tylko i wyłącznie cholesterolu. To jest wina nas samych, tego, że naczynia krwionośne mogą się zwężać, ponieważ jesteśmy w stresie, w przewlekłym stresie, ponieważ nie ruszamy się, ponieważ mamy cukrzycę, która bardzo często ta cukrzyca typu drugiego jest ewidentnie żywieniowo zależna, ponieważ w organizmie pojawia się nadmiar żelaza, zwłaszcza u pań, które są na etapie menopauzy.
Także tych czynników, oczywiście są również czynniki żywieniowe, zła dieta, tak, która może powodować to, że znajdujemy się w grupie ryzyka. Warto o tym wszystkim pomyśleć i no, nie da się być zdrowym, jeśli dbanie o zdrowie to jest łykanie tabletek. Nie da się. A mam nadzieję, że wcześniej czy później badania naukowe pokażą, jak to jest z tym cholesterolem, ale zanim, że tak powiem, zaczniemy łykać tabletki, spójrzmy na to, jak żyjemy, kim jesteśmy, co jemy, co myślimy. Pozdrawiam, zdrowia życzę.